O matko, nagrywam to po raz chyba 10, aż mi kawa zdążyła ostygnąć. Dobra. Zaczynamy mini vlog, mini pogadanka. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Podejrzewam, że wrzucę to na story, ze względu na to, że nie mam teraz oświetlenia. Nie mam gdzie podłączyć, bo mam małe przebywanie i moja toaletka stoi w zupełnie innym miejscu. Mała pauza, bo syn przyszedł. <laughs> Moja toaletka stoi w zupełnie innym miejscu i nie mam teraz jakby możliwości podłączyć moje lampy do prądu. Przepraszam, syn mi tutaj chodzi, więc muszę tak co chwilę zerkać. Ciężko dzisiaj jest mi cokolwiek nagrywać. <clears throat> O, a tutaj co chcę powiedzieć. Ostatnio bardzo dużo robię nowych rzeczy dla samej siebie, bo po prostu chcę coś wypróbować. I nadarzyła się okazja, że poszłam zrobić permanentne brwi. Znaczy już dawno chciałam. I właśnie się nadarzyła się ta okazja. Brwi robiłam u Sabriny, to jest metoda Soft Ombre. Ja nie wiem, czy wy będziecie to dobrze widzieć, ponieważ posługuję się taką małą pseudo-latarko lusterkiem. Jeszcze tutaj nawet widzę, że są jakieś, kurcze, dziwne, krzywe przybitki. Dziwne ten. One są dzisiaj robione świeżo. Dzisiaj były dopigmentowane, bo już były dopigmentowane drugi raz. Nie umiem się wysławiać. Więc jak możecie już zobaczyć, świeżo zrobione i wyglądają po prostu perfekcyjnie. Staram się Wam to pokazać. No, wygląda to po prostu perfekcyjnie. Ja jestem mega zadowolona. Nie mam się do czego przyczepić. Sabrina robi, z tego co mam, co robi makijaże, robi paznokcie, zaczęła robić właśnie brwi. I teraz niedawno, z tego co wiem, robi też permanentne usta. Źle to pewnie wypowiedziałam, więc za chwilę mnie wszyscy zjecie. <laughs> Więc przepraszam. I zrobiła to po prostu perfekcyjnie, wszystko było przy mnie nowiutkie otwierane, wszystko było zapakowane, przy mnie było otwierane, przy mnie było wszystko przyszykowane, więc jest po prostu perfekcyjnie wszystko było zrobione i też nie było strachu, nie było takiego, nie było to straszne, ponieważ gdzie ja jestem panikara, ja jestem, nie wiem kto wie, czy ktoś nie wie, że ja jestem ogromną panikarą.
A jak ja jestem ogromną panikarą i zobaczyłam, że ona do mnie mówi, proszę zobaczyć, wyciągam nową igłę, to ja po prostu oczy takie, nie? Bo igłę, nie? Mimo że ta igła po prostu, to urządzenie to jest po prostu takie. I ta metoda, robienie brwi nie boli, jeżeli ktoś kiedyś nie miał robionych, to nie boli. Ja bym dała to uczucie, że to jest uczucie do gryzienia komara. Mi się chciało po prostu kichać, <laughs> jak ona mi robiła te brwi, to mi się chciało po prostu kichać. <laughs> Więc się modliłam się, <laughs> leżałam tak i myślałam, o matko, zaraz kichnę. No, poszło to szybko i sprawnie, jak na drugi raz. Miałam wrażenie, dłużej, pierwszy raz wiadomo, że jest trudniej, dłużej, bo jest całe rysowanie, więc to trochę trwa. Ale już za drugim razem wyszło to szybciej i sprawniej. <clears throat> Więc po prostu wygląda to nieziemsko. Wszystko jest pięknie i jeszcze dodatkowo mi wyregulowała moje te niesforne włoski, bo miałam etap, gdzie mi się nic nie chciało. Znaczy się nie chciało mi się nigdzie łazić, nigdzie chodzić. Taka <laughs> zaniedbana się zrobiłam. Dopiero niedawno poszłam zrobić szał na włosach. Jak widzicie, tęczowe włosy. Ja wiem, ja wiem. Przepraszam, że robię taką przerwę, ale dużo gadam i mnie gardło boli. Ja wiem, że te włosy z przodu wyglądają jak po prostu kosmiczne, ale z tyłu wyglądają super. <laughs> No, jak wracam do tych brwi, to profeska była po prostu... Obsłużyła mnie tak profesjonalnie, że nie ma się do czego przyczepić. Byłam przeszczęśliwa. Jestem przeszczęśliwa, że to zrobiłam, że do niej poszłam, że na nią trafiłam, bo zrobiła to po prostu super. Mimo mojego strachu, gdzie ja, wiadomo, ja się boję, i zrobiła to tak fenomenalnie, że ja nawet nie mam podstaw, żeby mówić coś złego, żeby powiedzieć coś, co jest negatywne. I nie, <laughs> nikt mi za to nie zapłacił. To nie było, nie wiem, darmowe robienie. Nie myślcie, to nie jest współpraca. Po prostu chciałam wam powiedzieć, że jakbyście kiedykolwiek ze Szczecina osoby, które są, chciałyby spróbować właśnie takie permanentne brwi, bo ust nie robiłam, więc wam nie powiem, jak to wygląda. Ale brwi właśnie jestem dzisiaj po drugim razie zrobieniu, więc mogę wam polecić ją, bo zrobi to wam po prostu tak, że nie będzie widać, że wy w ogóle mieliście cokolwiek robione. Bo to jest metoda soft ombre Teraz może tak nie widać, bo to jest świeżo zrobione, ale pokażę Wam, jak się to już mi... Może pokażę Wam w trakcie gojenia, jak to będzie wyglądało i tuż po. Jeżeli będziecie chcieli, to dajcie mi znać w wiadomościach, to może Wam pokażę. Może, no na pewno Wam pokażę, tylko nie wiem, czy byście chcieli to zobaczyć. Ale myślę, że pokażę Wam, jak to się w trakcie gojenia i po. Jak to właśnie będzie wyglądało, więc ja się cieszę, dłużej nie zawracam, bo podejrzewam, że dużo osób nie lubi, jak ktoś gada. Post też o tym wrzucę, jak mi się to ładnie zagoi, albo może po prostu jakoś posklejam w całość. Zobaczę, jak to będzie, na razie to poleci na storce, więc dziękuję Wam, kochani, za tą długą uwagę, bo filmik jest długi z tego, co widzę, miał być krótki, <laughs> więc dobranoc i czy miłego dnia. Pa, pa.